Cześć i witam Was. Troszkę mnie zaskoczyliście, bo w jednym z poprzednich odcinków ja tak rzuciłam pół żartem, pół serio o tym, że tutaj bym się przeniosła i Fundacji Kota Morskiego bym zrobiła tutaj biuro i siedzibę. Natomiast no, komentarze jak komentarze, ale przede wszystkim zaskoczyły mnie te wiadomości na priv treści. Tak, Alicja, zrób to, chcemy to, chcemy Maltę, no zaskoczka na maksa, więc dobra, spróbujmy, pomyślmy o tym. Bo ja, to, to jest dla mnie nówka, totalny nówka pomysł, naprawdę, yy, więc jeśli tak chcecie, no to ja się nad tym zastanowię, ale i wy mi pomóżcie w komentarzach. Parafrazując Vabank, mogłabym powiedzieć niebo gwiaździste nade mną, a wszystkie banki przede mną. Po pierwsze, miejscówek, które można by było tutaj kupić, jest raczej dużo, myślę. Przede wszystkim dlatego, że dużo jest miejscówek niezamieszkanych i to widać gołym okiem. I w pewnej części to są, <laughs> tak jak powiedziałam w tamtym odcinku, La Ruderra. Natomiast w pewnej części to jest coś normalnego, co wygląda, że to trzeba trochę ogarnąć, odremontować i można wykorzystywać. Skoro jest niezamieszkane, to znaczy jest komuś niepotrzebne, tak? Nikomu niepotrzebne, bo nikt tego nawet kupić nie chce, czyli znaczy można to kupić zapewne dosyć tanio. No tyle mówi moja znajomość rynku, ceny, ceny popytu i podaży, więc jeśli jest inaczej, to mówcie, być może one są po prostu tak drogie, że to <laughs> w ogóle się mija z celem, ale, ale skoro nikt nie kupuje, nikt tego nie chce, nikt tego nie sprzedaje, no to coś jest na rzeczy, tak? Może wiecie, gdzie można dowiedzieć się coś więcej na ten temat. Ogromnym minusem to jest internet. W komórce działa jak chce, często działa źle, fatalnie. Idę kupić lokalną sieć. Zobaczymy, może będzie działało lepiej.
Fa, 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 fi, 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 fi. Szy, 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 szy. K, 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 K. D, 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 D.
Dużym minusem jest ruch lewostronny, do którego nijak nie mogę się przyzwyczaić, ale być może wszystko przede mną. Natomiast ogromnym plusem jest wszechobecny angielski, czyli po Brytyjczykach coś dobrego zostało.
D, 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 D. Uwaga, proszę Państwa, proszę Państwa, uwaga! Teraz, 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 już! O szczęście przewalać.
Tak sobie uświadomiłam, że tutaj masa ulic krzyżuje się pod kątem prostym, tak? Wszystkie skrzyżowania, czy prawie wszystkie są właśnie w kwadrat. No i gubię się, trochę się gubię naprawdę. Chyba bardziej logiczna jest dla mnie ta nielogiczność na przykład włoska. No w Polsce <laughs> też nie jest to zbyt logiczne. Tu jest to chyba za bardzo, za bardzo uporządkowane, żebym się w tym była w stanie jakoś odnaleźć. Aczkolwiek gdy zaczynam już tak pamięciowo, wzrokowo, fotograficznie łapać, które miejsce jest które, to się zaczynam już błyskawicznie odnajdować. Natomiast nie jest to dla mnie najłatwiejsze. To wymaga pewnej e, nauki przyzwyczajenia.
Fu, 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 Fi, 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 fi. Szy, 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 szy. Ki, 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 ka, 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 ka. Du, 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 da, di, du, di, du, di.
No bo na pewno domyślacie się, że tutaj przy głównej ulicy te apartamenty w super stanie to na pewno miliony kosztują, to bądźmy realistami, prawda? Natomiast w tych bocznych uliczkach przyjrzyjmy im się jeszcze, bo one wcale nie wyglądają na jakieś, że tak powiem, miejscówki oczekujące na milionerów. Raczej wyglądają na miejscówki oczekujące na kogoś zaradnego, myślę. Ja zawsze o sobie miałam taki autostereotyp, że jestem zaradna, jestem praktyczna, więc myślę, że raczej coś takiego, bo nigdy nie lubiłam ruszać portfelem, zawsze wolałam ruszać głową, więc czyżby to była kolejna okazja w życiu, żeby pokazać, że myśl i spryt mają swoją wartość. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. A może to ja źle myślę, może przeżyłam tyle lat po prostu myśląc zupełnie bez sensu.
Fa, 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 fi, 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 fi. Szy, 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 szy. Ka, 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 ki, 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 ki. Du, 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 di, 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 di.
Zobaczcie, tu już boczna uliczka, tu już boczna uliczka i zupełnie inaczej to wygląda. To już nie są takie szpanerskie mieszkanka dla milionerów, ale jeśli obrócę się jeszcze raz i zobaczcie to tutaj. To tutaj wygląda na takie ni to opuszczone, ni to coś tam, co jest grane, tak? Cały czas chodzę i się zastanawiam, jak to jest, bo w takim miejscu jednak pozostawić taki temat jest to dla mnie niezrozumiałe, a zęby się ostrzą.
Uwaga, proszę państwa, proszę państwa, uwaga! Teraz, teraz, teraz! Już! O szczęście trzeba.
W wielkim dziele szukania miejscówki zastanawiają mnie z jednej strony, zobaczcie, tam jest zupełnie normalnie, tak? Wszystko jest ogarnięte, a tuż obok, po przeciwnej stronie ulicy, no jest taka, o właśnie, La Ruderna, nie? No i jak to właściwie jest? Co tu się dzieje? Przecież wiecie, jak to jest, że na Sycylii, w ogóle w południowych Włoszech jest coś takiego, że samorząd daje jakieś tam nieruchomości za, teoretycznie za euro, tak? Wszyscy <laughs> wiemy, jak to wygląda. Chodzi o to, że tam trzeba włożyć pewnie z pół miliona euro, bo jest to obwarowane pewnymi no, obowiązkami, tak? To nie jest tak, że za euro bierzesz nieruchomość i ona jest twoja i możesz z tym nic nie robić, tylko nie wiem, czerpać zyski, tylko dostajesz ją za euro w zamian za to, że ją ogarniesz, tak? No tak, tak to działa, no. Natomiast wielu Polaków oczywiście się nabrało na tym, więc nie tylko Polaków, no cwaniaczyli, bo myśleli, że za euro kupią sobie nie wiadomo co, a to się okazywało, że tam jest kupa roboty, że tam jest remont kapitalny do zrobienia. No ale słuchajcie, w sumie to jest też uczciwy układ. To jest mniej więcej tak, jak E, niektórzy lubią kupić samochód w stanie takim se za jedną trzecią ceny, bo oni jakby w mechaniku i w częściach włożą te pozostałe dwie trzecie ceny, ale zajmie to na przykład kolejny rok, a samochód już jest ich, tak? Więc um, no to jest jakby kwestia przyjęcia pewnej taktyki, tak? Kupowania rzeczy używanych, przynajmniej ja tak do tego podchodzę, ale napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, bo może ja nie mam racji, aczkolwiek parę samochodów już tak przerobiłam i byłam naprawdę z tego zadowolona.
Fo, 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 fa, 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 szu, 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 szy, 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 ki, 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 ka, ki, ku, ki, ku, kaj, du, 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 di, di, du, di, du, di.